Się, bo ta ziemia to piekło, a my w nim twardzi.
Słowiańska krew! Pamięć nie zgaśnie! Jędrek, wracaj tam, gdzie twoje miejsce. Nie ciągnij mnie w dół, tam ci będzie lżej. Odpuść mi grzechy, a ja tobie też. Bo każdy z nas w tym Matrixie ginie bez snu. Ale wierzę, że gdzieś po drugiej stronie spotkamy się, gdy znów rozpalę ogień! Ogień płonie za was, brat i siostra. Za tych, co poszli, nim spadła rosa! Wypiję wódkę.